Chciałbym powiedzieć, że nie będę Was przekonywał co do potrzeby zarządzania danymi, stworzenia pewnych ram dla obsługi danych, ale tak nie jest. I niezależnie od tego, czy patrzymy na to z perspektywy prawnej, czyli wymagań A I Actu, czy też z perspektywy budowania wartości dla naszej organizacji, czy nawet kwestii samego bezpieczeństwa w zakresie wykorzystywanych przez nas danych, czy potem już bardziej konkretnie informacji. Jeżeli spojrzymy do artykułu siedemnastego, to w jednej z literek mamy taki wezwanie, czy właściwie obowiązek w odniesieniu przynajmniej do dostawców systemu wysokiego ryzyka i od razu tu zaznaczę, że rzeczywiście dostawców wysokiego ry-, systemów A I wysokiego ryzyka nie ma aż tak wielu, ale potraktujmy to jako pewną inspirację. Tam znajdziemy ten obowiązek dotyczący wprowadzenia systemów i procedur zarządzania danymi. Tutaj mamy to bardzo szeroko opisane, choć oczywiście sam ustęp czy sam punkcik jest stosunkowo krótki, który zobowiązuje nas do ustanowienia pewnych ram dotyczących zarządzania danymi, to znaczy wprowadzenia między innymi mechanizmów dotyczących etykietowa-, etykietowania, oczyszczania tych danych i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli spojrzymy na inne przepisy w A I Akcie, to w sposób zarówno pośredni, jak i bezpośredni znajdziemy również nawiązania do tego tak zwanego data managementu. Ale gdy zastanowimy się i spojrzymy na to jeszcze bardziej holistycznie, to okaże się, że to nie jest kwestia tylko zarządzania danymi na potrzeby tego typu systemów, ale wprowadzenia ogólnych mechanizmów governance'u, czy takiego governance'u w odniesieniu do danych, który pozwoli nam na zaopiekowanie się w ogóle danymi w naszej organizacji. Warto potraktować to jako pewną inspirację, jeżeli jeszcze nie zaczęliśmy wprowadzać tego typu rozwiązań i, y, zacząć działać już dzisiaj, niezależnie od tego, że czy będziemy mieli te systemy wysokiego ryzyka i niezależnie od tego, że jeszcze trochę czasu zostało do tego, aby się na to dostosować.